Ten błąd kosztował mnie 3000 zł i mógł wysadzić dwa występy. Nie na scenie, ale w garderobie. Ale najpierw zaobserwuj po więcej historii z życia iluzjonisty. Poniedziałek, 6 rano. Miałem tego dnia dwa występy. Rano dla dzieci, a wieczorem dla dorosłych. Zakładam eleganckie spodnie, no i nagle słyszę trzt. O dziwo, to nie był dźwięk z mojego brzucha, tylko z moich spodni. Jak w taniej telenoweli rozdarły się po prostu od góry do dołu. I wtedy dotarło do mnie najgorsze. Nie mam żadnych zapasowych spodni, a kara umowna za pokazy to jest 5000. Do tego jeszcze musiałbym wykonać telefon do klienta, którego w żadnym wypadku nie powinien usłyszeć. Bo klienta nie interesuje to, czy coś się zepsuło. Klienta interesuje to, czy dowiozę jakość, za którą zapłacił i tą, którą zamówił. Więc zamiast biegać i marudzić, biegam po Krakowie i szukam jedynego sklepu z garniturami, który o 6 rano będzie otwarty. Z pomocą kumpla, do którego zadzwoniłem, żeby pomógł mi w tych poszukiwaniach, udało się znaleźć jeden sklep. Wbiegłem, kupiłem garnitur. Kosztował mnie 3000, ale nie o to chodziło. Chodziło o uratowany pokaz dla moich klientów. Czy bolało? Bardziej niż strata pieniędzy, ale klient nie dostał żadnego telefonu o sytuacjach losowych, o tym, że coś się nie uda, o tym, że nie przyjadę. Dwa pokazy się odbyły. Jakość taka, jaka miała być. Jedyna osoba, która zapłaciła za ten błąd, to ja. I tak właśnie pracuję. Jeżeli coś ma się wysypać, to u mnie i tak, żeby klient o tym nie wiedział, tak, żeby klient zawsze dostał najwyższą jakość.